Witam Was w filmie z tej strony Chabo Ozdobne. W tym roku powiem Wam, ile zarobiłem lub straciłem na hodowli w tym roku. Jeszcze rok się nie skończył, bo jest dopiero połowa. Ale jeśli chodzi o lęgi czy coś takiego, to lęgi już się zakończyły sztuczne i no, a co będzie z naturalnych, to raczej zostanie u mnie w hodowli, więc w tym roku już oprócz kogutów nic nie będę sprzedawał, więc zbytnio się ani zyskami nie zmieni. To zacznijmy może sobie od hodowli, która się już zakończyła. Czyli hodowla królików. Wszystko zapisane, co ile dałem. Wszystkie kartki są rozpisane, odkąd się zaczęła dana y, dziedzina w hodowli. I tak. Łącznie włożyłem dwieście siedemdziesiąt pięć złotych. Y, no, na kupno właśnie królików, pasza, tam słoma, siano, takie tam rzeczy. Nie licząc akcesorii, bo takie coś już posiadałem. A zarobiłem dwieście pięćdziesiąt złotych, czyli jestem na minusie dwadzieścia pięć złotych. Dlatego królików nie trzymam. Mówiłem, to co się nie opłaca, bo jednak królik to nie był hobby. Teraz przejdziemy do przepiórek. W tym roku tak trochę słabo się udało z nimi, z lęgami, ale wydałem dwieście dwadzieścia złotych właśnie na zakup przepiórek, paszy dla nich, no i tyle co było. Wiadomo, tam było już kupno na przykład młodych, potem sprzedaż jak podrosły. A zarobek to jest dwieście siedemdziesiąt złotych, czyli pięćdziesiąt złotych na czysto. Plus jeszcze dla, i plus tego, że mam jeszcze trzy kurki. Więc tutaj jestem, no te osiemdziesiąt złotych, bo właśnie przepiórki chodzą po dychę. A tego nie liczymy. Rasowe zostawimy na koniec. Teraz hodowla kurniosek. No tu mi na jednej stronie zabrakłoby miejsca, bo uniosek trochę się działo. I tak. Włożyłem właśnie w kury plus y, zboże dla nich. Wodę oczywiście nie liczę. Y, włożyłem czterysta trzydzieści pięć złotych. Zysk pięćset siedemdziesiąt pięć złotych, czyli na czysto sto czterdzieści złotych zarobione na ten moment. Plus jeszcze, które mam młode kury zostawione. No i tutaj jeszcze są też dwie młode. No i tylko tu z tych jeszcze dwa koguty sprzedam, więc myślę, że jakieś plus dwie dychy będzie do zarobku. No i to, co Was najbardziej chyba interesuje, hodowla kur rasowych. Nie mam poszczególnych ras tu wypisanych, co było najbardziej opłacalne. To sobie obliczę indywidualnie i podam Wam tam za jakiś czas informację o tym. Tu też dużo było, tu się też dużo działo i to więcej, bo ozdobnych miałem sporo. I tak, włożone zostało tysiąc sześćdziesiąt pięć złotych, zarobku tysiąc dwieście dziesięć. Zarobione sto czterdzieści pięć złotych.
<clears throat> Jeśli chodzi o ozdobne, no to z ozdobnych na dzień, dzień, na dzień dzisiejszy mam parę czubatek, yy, parę włoszek, ze, oczywiście mówię o swoich lęgach, nie o kupnych. Parę włoszek, parę czubatek i dwie kury yy, tej włoszki kuropotwianej. Tak, no. Tyle co mam z rasowych, bo tam z kochinów nic. No i tutaj cztery szabo. Pierwsze młodziaki. Ale tego jeszcze to nie wiem. Cztery są, bo jeden odpadł. Nie mówiłem chyba jeszcze na filmach. Taki duży w tym roku wkład, bo dużo było zakupów w tym roku do hodowli, takich właśnie para włoszek, kogucik tutaj szabo, kochiny, brahmy. Wszystko co miałem. To było podliczone właśnie wszystko co kupiłem. Na przykład e, miałem silki przez jakiś czas, to też koszt zakupu dodany jest. Ale do zysku też jest doliczony właśnie wtedy koszt y, zarobku. No akurat na silkach nie zarobiłem. Na zero wyszłem, no szczerze praktycznie nawet na minusie, bo jednak trochę czasu były u mnie i jadły. No ale za tyle co kupiłem, tyle sprzedałem. Więc tak, no. No więc wnioski sami sobie musicie wysnuć. No jak na razie mniej, najmniej opłacalność jest w szabo. Z tego powodu, że w tym roku słabo idą lęgi z tej rasy. No i to, że sobie zostawiam dla siebie. Dlatego nie podliczam to, bo to jest moja rasa ulubiona i główna. To by było na tyle. Łapka w górę i cześć.